Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli, właśnie zaczynamy dziś w House Builder sobie gramy. Kolejna część z domu budowania, Dom Kacperek, więc zachęcam cię do oglądania, a my zabieramy się do grania. Czyli na E. Podbitka dachowa, łata dachowa, yy, dziewięćdziesiąt, czyli raz, dwa, trzy, a. <clears throat> Stówę kupujemy. Powrót do gry. Stówę tej deseczki. O kurde. Jak tyś to hopie załadował? Ej, no gdzie mnie przejeżdżasz, kurde dziamgocie? Nie widzisz, że tutaj się ładuje towary? Normalnie biega, krzyczy. Orzesz stary. No i pięknie. Już to mamy. Cyk. Pięknie. Sobie te deski uzupełniamy. Mamy? Mamy. O, tu jeszcze będzie jakie okno nawet. I jeszcze gdzieś coś, coś gdzieś, co? Gdzie on jeszcze? Aha, yy, chyba na zewnątrz trochę nam to poza obrys wystaje. No, trochę bardziej. Chyba jednak trochę bardziej. Nam tu powystawało, więc od razu by się to podokańczało. No, cyk. Mamy. Mamy? Jeszcze jedną gdzieś ominąłem. Co? O, świetnie. Mamy. Coraz bliżej końca. No to pięknie, to pięknie. Weź te dziesięć desek odłożymy. Ostatnim elementem są gąsiory na samym grzbiecie dachu. dziewięćdziesiąt jeden. Hmm. Łata dachowa. Dachówka. Gąsiory ceramiczne. Kup dwadzieścia. Zobaczymy. Takie kurde. Ostatnim elementem są gąsiory na samym grzbiecie dachu. No i co?
To tym razem byśmy... Chyba byśmy rusztowania użyliśmy. O! Normalnie pięknie. Pięknie się z tym jeżdża. Zły materiał. Właśnie. To co oni tutaj mi napisali, że oni gąsiory wstawiać chcieli? Nie? Ale... Zbuduj. Zły materiał. Ostatnim elementem są gąsiory na samym grzbiecie dachu. Czyli tu już mi nie podpowiadają? Czy oni se jakie jaja? Zły materiał. Uuu, uuu, panie. Mocium panie, mocium panie, niech no, że pan mi tu wstanie. Okej, to myśmy łata dachowa, podbitka. Hmm. To wygląda na jakąś papę, nie? Ale pistolet z farbą, pistolet z farbą, tu narzędzia, dekoracje. Mam tu jakąś ja kreację zewnętrzne, inne. O kurde, o kurde, materiały. O, jest! Membrana dachowa. dziewięćdziesiąt jeden. Więc stówę membrany kupujemy. Z tym tematem pojedziemy. Czemu oni gąsiory napisali? A o reszcie pozapominali? Dobra. Gdzieś tu rusztowanie mieć mieliśmy. Więc po rusztowaniu na dach byśmy weszliśmy. O! No. Czyli tutaj nie wszystkie informacje nam dali. Nie wszystko nam tutaj napisali. Ale okej, nie ma problemu. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Sami sobie do wszystkiego dojdziemy i wszystko sobie powoli ogarniemy. No, mm, może po przejściu tutaj wszystkich tych budowli, gdzieś tam w pewnym momencie zabiorę się za swoje jakieś budowanie. Mm, pracę rozpocznij od skoszenia trawy. Co? siedemdziesiąt dwa procent. Aby rozpocząć, podejdź do kosiarki i użyj klawisza F. No i co się teraz stało? A co on tu chce? Zbuduj. Co to jest do zbudowania?
Nie? Aha. Okej. Dobra, nie pojarzyłem, że na to kliknąć tutaj mamy. Dobra robota. E, I teraz właśnie tak, teraz właśnie tak. E, to sobie odkładamy, to sobie pozabieramy, zobaczymy, czy my tutaj tym cośkolwiek zrobimy, bo mi się wydaje, że powinienem być zły materiał. Mm, zły materiał, więc okej. Aha, jest, zbuduj dwadzieścia osiem sztuk jakiegoś tam haśtałajstwa. O, haśtałajstwo białe, łata dachowa, dwadzieścia, raz, dwa, trzy, osiem. dwadzieścia osiem kupuję. Ja od razu tą papę wyrzucę do sprzedania. Więc to sobie oddamy. A po ile my tą papę kupiliśmy? Po cztery. A nie, buy jeden za cztery, czyli za połowę ceny to sprzedajemy. No, yy, ale znowu, jak kupiliśmy dwadzieścia, to po trzy, po trzy dwadzieścia nam wyszło za sztukę. No to tak powiem, kurde, trzeba uważać, yy, żeby za dużo się na koszty nie narażać, bo nie da się ukryć, że mm, taniej. Taniej to sprzedajemy. Fakt faktem sprzedajemy, ale ojej. Ale jeżeli jest to możliwe, to warto sobie pojedynczo kupować, żeby potem nie żałować. Cyk, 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 cyk. Proszę bardzo, koguciku, mój ty mały fiku miku.
You got it!
Mamy. I ponownie dwadzieścia. Uuu. Kup dwadzieścia. Ok, kolejne dwadzieścia kupujemy. Zaraz z tematem pojedziemy. Dobra, stój. Dzięki. Dzięki bardzo. Już lecimy. Okej. Dobrze, że są te podpowiedzi, ile tak naprawdę kupić musimy i ile z tym tematem polecimy.
Congratulations!
Mamy. Pięknie już to mamy. Teraz tu jakieś witryny sobie wstawiamy, bo to chyba oknami nazwać nie możemy. Bardziej my to na jakieś witryny. O, okna balkonowe.
Okna pięknie już gotowe. Tu jeszcze jaka jest.
Congratulations!
I gitara jak ta lala. Zbuduj. Dachówka. W końcu mamy dachówka. Więc cyk. Zasuwamy. Czy my szybko to wstawiamy? Jasne, że szybko. Nawet się za specjalnie po drodze. Ojed. No przecież na chałupie stałem i czemu z tej chałupy zleciałem? Widać nawet po kolei klikać. New skill. New skill mamy. Ekspert na dachu. A ta umiejętność pozwala na układanie dachówek bez przerwy. Wystarczy, że przytrzymasz, a dachówki... No przecież ja tylko trzymam, a one się same układają. Ale okej, no nie da się ukryć. Przyspieszamy, przyspieszamy i kolejną warstwę mamy.
Great! Go ahead!
Super, elegancko. Towary się skończyły. Jeszcze tu gdzieś paletę miałem, więc chętnie ją tutaj sobie pozakupowałem. Okej.
Congratulations!
Congratulations, tak jest. No wspaniale, wspaniale.
Outstanding! You got it!
Mm, dobra, i towary się skończyły. Kup pięćset. Na razie pięćset mi wystarczy. Dzięki. Przyjechała dostawa.
You got it! Great! Perfect!
I pięćdziesiąt osiem mi zostało. dwadzieścia gąsiorów by się poukładało. Oni o gąsiorach trochę już wcześniej pisali. trzynaście jeszcze potrzebujemy, więc trzynaście sobie zakupujemy. trzynaście. Więcej nie potrzebuję. A więcej kasy tutaj nie marnuję. Dawaj. Dobra, super. Ale widzę, że dziewięćdziesiąt trzy procent jest już budowania, więc niebawem zakończymy tutaj tematem działania.
Great!
Pięknie, dwieście trzy. Hmm. Dach już raczej zbudowany mamy. Czy... Właśnie, teraz ten dom poocieplamy. Eee...
Okej. Osiągnąłeś limit. siedemdziesiąt pięć. I co? A. Już myślałem, że zły materiał mamy. A tu po prostu za daleko stałem. Cyk, na szybko tą chałupę poocieplałem. O, o panie. Czy tu jeszcze... Jestem ciekawy, czy jeszcze w środku jakieś wykończenie, jakieś tynkowanie. Czy tu jeszcze coś będzie w planie? trzydzieści, czyli stówę kupić możemy. Mm, stówę styropianu sobie... Z, yy, płyta styropianowa. Łojeny, tylko piętnaście. dziewięćdziesiąt. No, no tak, kupić musimy. Niestety nic innego z tym tematem nie zrobimy. Dobra, chłopie, ty musisz poczekać. Ty teraz musisz poczekać, bo to, to wiesz, to, to, to się tak nie, nie podziała. Dobra. Jak ty mnie tyle towaru przywiozłeś, to ja nie wiem, czy ja to pomieszczę od razu wszystko. Zmieszczę? No i limit osiągnięty. Ej, tutaj mieliśmy parę sztuk płyt. Ajajaj. Niepotrzebnie pewnie ze piętnaście zakupiłem. Niepotrzebnie. No ale nic. E, się uczymy, się uczymy. Na spokojnie, następnym razem z tym tematem lepiej polecimy. Da radę? Z podskokiem? Pewnie, że da radę. Jeszcze, jeszcze. No. Oj, tam już chyba nie da rady. Eee, okej, to sobie ten styropian zabieramy. Dalej z tym tematem gnamy, ale coś mam dziwne wrażenie, że będzie ciężkie tutaj. Okej, dojście. Dobra. A tu sobie gdzieś dolecimy. O, nie dolecimy, więc rusztowaniem sobie podjedziemy. Jak widać i rusztowanie tutaj potrzebujemy, żeby sobie podojeżdżać. W końcu zaczyna nam się to rusztowanie przydawać. Okej, dobra. I teraz jeszcze trzynaście potrzebuję, więc tylko jedną paczkę pakuję. E, tamtą sobie zostawiamy. E, może nam to do sklepu poodwożą, poodstawiają.
Wspaniale, dom docieplony, dziewięćdziesiąt sześć procent, tynkowanie ścian, ojen, jednak jeszcze tynkowanie. Czas otynkować, o, nie ma przecież co żałować. Te dwie sobie sprzedamy. Okej, i co? Czas otynkować dom z zewnątrz, aby ee, przykryć ten brzydki styropian i wyrównać powierzchnię. Znajdź pacę tynkarską i chwyć ją. Następnie podchodząc do fasady budynku przytrzymaj lewy... A, okej. To fajnie się tynkuje. Fajnie. Okej. Ale coś mi się tutaj klinuje, że mi się tak fajnie tynkuje. Co mi się tu... Wygląda, jakbym skrobał ten styropian, a nie tynkował. Teraz przy razie może będzie lepszy efekt. Tu dojdzie, dojdzie. Tam przy dachu trochę ciężej mamy. Trochę o te belki chyba sobie zahaczamy. O. Ale od razu widzicie, w kolorze tynki wlatują. Od razu w kolorze. Boże, panie mój ty Boże. No, jest. Gitara gro. Tralalo, tralalo. Już gitara mi tu gro. Tu trochę słońce mnie razi. Ale mnie to nie przerazi. Lecimy z tematami. Wszystko dobrze między nami, już lecimy z tematami. Tutaj widzę, że będę jeszcze e, rusztowanie potrzebował przestawić. Nie ma co się tutaj razić. Może trochę za szybko to zrobić chciałem, ale na spokojnie ten temat poogarniamy, na spokojnie to z tematem podziałamy.
Tu się co, nie poocieplało? To się tutaj zapomniało. Coś się tutaj zbagowało, że się tak nie poocieplało. Dobra, ale skoro mi się tam nie poocieplało, to i tynkować by się pewnie nie chciało. To mamy, to mamy. Cyk, z tematem zasuwamy. Raczej wolę sobie powoli, raz przy razie, żeby potem nie było, że musimy to poprawiać, że musimy gdzieś tutaj wracać i szukać jakiejś mijaki, bo nie da się ukryć. Najgorsza praca to poprawianie i błędów wyszukiwanie. Nawet się nie spodziewałem, że tak długo ten dom budować miałem, że tu tyle prac mieć będziemy. Choć na średnim poziomie ten temat ogarniamy i z poprzednimi mm, budowami nie da się ukryć, że nie ma tutaj już zbyt wiele wspólnego, koleżanko i kolego. Wiele tutaj się dzieje. Już nagrywając ten materiał zastanawiam się intensywnie, jak ten materiał podzielę, jak długie tutaj stworzę dla Ciebie do e, oglądania, co by nie było zbyt duże zamulanie. Okej, tu mamy, tu mamy, więc na rusztowanie teraz skakujemy. Teraz sobie tutaj pojedziemy. O, cyk, cyk. Jakby to być tutaj chciało. Jeszcze tutaj jakieś balustrady pewnie by się przydało. Jeszcze coś się tu zmajstruje. Pewnie to jeszcze nie wszystko z tego budowania, bo jeszcze tego domu nie mamy. Jeszcze ten temat poogarniamy. I tu, no tam, tam, tam. Chyba raczej wszystko by było. Co by się teraz na drugą stronę domu pojeździło. Lampę po drodze jakąś zabraliśmy. <clears throat> Choć bardzo tego zrobić nie chcieliśmy.
No i jest pytanie, czy zaliczyć mi to będzie w stanie.
Go ahead. Impressive.
No dobra. Ja w tym momencie dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. My bawimy się ciągle, bawimy się wspaniale. I do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się.